Półkula o promieniu R. Pineska z najwyższego punktu po przebyciu wysokości h odrywa się. Wtedy jej promień wodzący tworzy z pionem kąt phi. W chwili początkowej pineska względem punktu, względem poziomu, na którym znajduje się punkt, gdzie ona się odrywa od półkuli, posiadała energię potencjalną grawitacji MGH. W momencie oderwania się ma energię tylko kinetyczną, straciła potencjalną. Piszemy zasadę zachowania energii mechanicznej dla pineski. A następnie rozpatrzmy siły działające w momencie, kiedy pineska odrywa się od półkuli. Działa na tą pineskę tylko jedna siła, ciężar Q. Rozkładamy tę siłę na dwie składowe, jedną wzdłuż promienia R skierowaną do punktu O, a drugą styczną. Popatrzmy na tą skierowaną do środka okręgu Q ze wskaźnikiem R zaznaczona na niebiesko. Ta siła będzie powodować ruch po okręgu, będzie siłą dośrodkową. Piszemy to. Mv kwadrat przez R równa się QR, ale QR do Q jest równe cosinus phi. Zatem QR równa się Q, czyli mg cosinus phi. Siła QS, składowa QS powoduje tylko zmianę prędkości zsuwającej się pineski, a ta prędkość nas nie interesuje, więc siła QS zaznaczona na czerwono też nas dalej nie będzie interesować. Przyjrzyjmy się trójkątowi prostokątnemu zbudowanemu na bokach R minus H oraz R. Cosinus kąta phi jest to stosunek R minus H do R. I to jest koniec fizyki. Te trzy zależności pozwolą nam znaleźć poszukiwany kąt phi występujący w tych dwóch równaniach. Proponuję dwa pierwsze równania podzielić przez masy. Pozostaną nam takie zależności. Pierwsze pomnożyłem jeszcze obustronnie przez R, żeby pozbyć się ułamka. Drugie pomnożyłem przez 2, żeby też pozbyć się ułamka. Mam do dyspozycji taki układ równań. Jego trzeba teraz rozwiązać. Proponuję postąpić tak. Pierwsze dwa równania lewe strony mają identyczne, porównujemy prawe, G upraszczamy i wyznaczamy H. A następnie to H trzeba wstawić tu, do trzeciego równania, ale po drodze najpierw pomnożę przez R, otrzymam z lewej strony R cosinus phi, a z prawej R minus H, czyli R minus 1 druga R cosinus phi. No to teraz 1 druga R cosinus phi przenosimy na lewą stronę ze znakiem przeciwnym, otrzymując 3 drugie R cosinus phi równa się to R. Obie strony dzielę przez R, wyznaczam cosinus phi i kąt Poszukiwany wynosi około 48 stopni 10 minut.